Witam, pokażę wam, jak można zrobić film w HD, ale pamiętajcie, że to ja powiedziałem Beziemu o tym. Wchodzimy na stronę, którą dałem w opisie. Wchodzimy w WMM in HD i ściągamy pierwszą opcję. Gdy ściągnęliśmy, wklejamy w dysk C, program Files Movie Maker Shared Profiles i wklejamy. Gdy daliśmy, wchodzimy w WMM, dajemy film i zapisz na komputerze inne opcje i dajemy WMVHD. Życzę miłych filmów i dawać słupki.